Bogu, bracia i siostry. Dwa tygodnie temu na, podczas nauczania padło takie stwierdzenie, że my jako wierzący nie możemy mieć żadnych tematów tabu. To było, tak jak zrozumiałem, w kontekście Słowa Bożego, że chodziło o, że nie możemy żadnych fragmentów pomijać i, i to jest bardzo taka fundamentalna prawda, którą musimy sobie przyswoić, żeby to nam pomagało w takim życiu duchowym, chodzeniu za Chrystusem. Również ten temat tabu może dotyczyć rzeczy, które są poza Słowem Bożym. Nie wiem, czy ja dobrze zrozumiałem to, co Benjamin opisywał, było na obozie, ale takie odniosłem wrażenie, że on w swojej takiej otwartości przełamał pewne tabu i powiedział o swoim grzechu, który no, jest grzechem bardzo jednak mocnym. I, i to wyzwoliło pewne procesy, że inne osoby powiedziały, że również mają z tym problem i to mu pomogło jakby w walce z tym grzechem. I to, to też pokazuje, że takie tematy tabu, że wśród nas wierzących nie powinno być. My powinniśmy być na takim etapie braterstwa, że potrafimy rozmawiać o wszystkim, otworzyć się jeden przed drugim, pokaz- mówić właśnie nawet o swoich grzechach, jeżeli one występują, bo to powoduje, że właśnie mamy wokół siebie ludzi, dzięki któremu możemy, oni nam pomagają, bo oczywiście zwycięstwo nad grzechem jest w Chrystusie, ale mamy wokół siebie ludzi, którzy nas wspierają w tej walce. I chciałbym się właśnie zająć tym tematem tabu. Przypomnę tylko pokrótce. Temat tabu to jest, znaczy temat tabu to jest w ogóle jakaś sfera jak, jak, jakiegoś, tem, jakiejś wiedzy, której, jakiegoś wydarzenia, której się nie dotyka. O niej się nie mówi, jej się nie analizuje, ją się wrzuca w, taką, w taką przestrzeń zapomnienia. Robi się tak bardzo często dlatego, że kiedy rusza się jakiś temat, to nagle taki status quo zaczyna być zburzony. Taki pseudoporządek, bo nie mówię o prawdziwym takim porządku, on jest zruszony i zaczynają być problemy wtedy. Więc bardzo często w różnych grupach, to już było zauważone przez antropologów, w grupach etnicznych bardzo tabu jest bardzo silne, ale to funkcjonuje tak naprawdę w każdej grupie, nawet niestety w nas jako wierzących. I teraz pod, jeszcze jeden podam termin, to jest dogmat, który za chwilę pokażę, jak one się ze sobą wiążą. Dogmat to jest jakaś prawda, która jest nazwana i dogmat jest nienaruszalny. My znamy dogmaty, kiedy apostołowie po śmierci Jezusa Chrystusa ustalili pewne dogmaty, na przykład dogmat zmartwychwstania ciała, dogmat boskości Pana Jezusa, dogmat tego, że Jezus przyszedł w ciele, bo jak czytamy, czytamy słowo, niektóre listy, wiemy, że niektórzy wierzący mieli z tym problemy i wtedy tworzyły się dogmaty, które są tak naprawdę podwaliną naszej wiary. Jeżeli my te dogmaty ruszymy, to wtedy ciężko już mówić o chrześcijaństwie, to jest tylko z nazwy chrześcijaństwo, więc są dogmaty, których ruszać nie można.
Ale są również dogmaty, które one są stworzone na podstawie słowa, ale wybiórczego słowa, które nie do końca są zgodne ze słowem, ze słowem i takie dogmaty powodują, że zaczyna być właśnie wprowadzanie tabu do tekstów, które te dogmaty uderzają. I dam taki przykład. Mamy, no, mamy taką naukę, to jest werset, ja go powiem z pamięci, ale wszyscy go znamy. Kiedy, kiedy, kiedy apostołowie są uwolnieni z więzienia i tam, i tam pokutuje jeden ze strażników i jest powiedziane, że dzisiaj ty i dom twój będziecie zbawieni. Kojarzymy to, prawda? Teraz tego na szybko nie znajdę. I spotkałem się z czymś takim, że bierze się ten werset i tworzy z tego dogmat, że na zasadzie, że moja rodzina i mój dom na pewno będzie zbawiony. Ale teraz, i to jest dogmat bardzo mocny u niektórych ludzi, nie spotkałem się tego w społeczności, ale u niektórych ludzi, ale teraz mamy fragment, który też był czytany z listu do Koryntian, że skąd wiesz, mężu, że zbawisz żonę swoją, a skąd wiesz, żono, że zbawisz męża swojego. I tego fragmentu się wtedy nie czyta, bo uderza w ten dogmat. No ale one nie mogą się wykluczać, te fragmenty. I oczywiście my to wiemy, że jest to, jest to proroctwo, które jest wypowiedziane do tego konkretnie, tego stróża, tego, który to pilnował, i to nie jest nauka, która obowiązuje, że na pewno nasz dom będzie zbawiony. To tak nie ma. Jeżeli byśmy te, tworzyli tego typu nauki, to również możemy stwierdzić, że wierzący jak się znajdzie w więzieniu, to na pewno runą te mury i na pewno on zostanie uwolniony przez anioła albo przez kogoś. Nie, to było na tamte wydarzenie proroctwo dotyczące konkretnie tego, tego, tego strażnika. Więc to był taki, podałem taki przykład fałszywego dogmatu, który jest zbudowany na słowie, ale nie jest do końca zbudowany na prawdzie. On jest zbudowany tylko na pewnym wersecie. I teraz otwórzmy Dzieje Apostolskie, dziesiąty rozdział i zobaczymy tutaj jeden z, z pierwszych takich dogmatów, w którym się apostoł Piotr zderzył. Znaczy on sam był, znaczy on był sam prowadził ten dogmat. To jest dziesiąty rozdział Dziejów Apostolskich. Przetwieram. I to będzie od dziesiątego wersetu. Ja tylko powiem, że tam chodziło o to, że apostoł Piotr był w czasie posiłku, miał, dostał widzenie i teraz sobie to przeczytamy. Potem poczuł głód i chciał jeść, gdy zaś oni przyrządzali posiłek, przyszło nań zachwycenie. I ujrzał otwarte niebo i wstępujący jakiś przedmiot, jakby wielkie lniane płótno opuszczone za cztery rogi ku ziemi. Były w nim wszelkiego rodzaju czworonogi, płazy ziemi i ptactwo niebieskie. I odezwał się do niego głos: wstań, Piotrze, zabijaj, jedz. Piotr, Piotr zaś rzekł: przenigdy, Panie, bo jeszcze nigdy nie jadłem nic skalanego i nieczystego. A głos znowu po raz wtóry do, nie, yy, przepraszam, po raz wtóry do niego: co Bóg oczyścił, ty nie miej za skalane. A stało się po, to po trzykroć, po czym przedmiot został wzięty do nieba.
Zostawmy sobie w, w tym momencie. I teraz opiszmy sobie tą sytuację, żeby nie zostać źle zrozumiany. Ja nie krytykuję apostoła Piotra, ale musimy zrozumieć, co tam, co tam się wydarzyło. Apostoł Piotr ma to widzenie, w którym są te zwierzęta i głos z nieba, czyli wiemy, że to Bóg mówi do Piotra, zabijaj, jedz. Co robi Piotr? Mówi, nigdy w życiu, Panie. Mamy tu do czynienia z bardzo mocnym dogmatem, który był tak naprawdę na podstawie słowa, no bo przecież Pan Bóg ustalił, które zwierzęta możemy jeść, których nie możemy jeść. Tylko że tutaj dochodzi do bardzo niebezpiecznej rzeczy, kiedy Bóg, bo to było objawienie na tamten czas, daje objawienie na ten czas, zresztą w Starym Testamencie są pewnego rodzaju przesłanki do tego. Bóg mówi do Piotra, a Piotr jest tak silnie w dogmacie, że mówi co Bogu? Mówi nie. No to można to sobie tak łatwo odczytać, ale wiecie, to, to jest powiedzenie Bogu nie. Bóg mówi kolejny raz. Piotr znowu mówi nie. To jest tak jakby po prostu wziąć się odwrócić od Boga. I musiał usłyszeć trzeci raz. Wiemy też, że to jest powiązane z zaparciem się Piotra, kiedy Pan Jezus mówi, że, mnie, że się mnie zaprzecie, a Piotr mówi nie. No i fajnie to brzmi, że nie, ale wiecie, jak Pan Jezus mówi, co będzie, no to ciężko tak naprawdę powiedzieć, że tak nie będzie. I to jest właśnie pokazanie ten fragment, że te dogmaty, skoro były w Piotrze, tak naprawdę mogą być i w nas. Że Bóg przemawia przez swoje słowo, a my mówimy nie. Dlatego, że mamy inny sposób myślenia. Wtedy, kiedy brat mówił na te tematy związane z małżeństwem, to pewnie nie sprawdzamy, już pewnie jest do odsłuchania i jeżeli kogoś nie było, bardzo polecam, żeby to y, przesłuchać, bo tam mamy sytuację taką, że jest na podstawie słowa pokazane coś, co było, jak zrozumiałem, jak rozmawiałem z, z tym bratem, wbrew jego, jego, jego poznaniu wiedzy, które miał do tej pory. Po prostu odczytał słowo, podporządkował się słowu. I niestety to też jest weryfikator dla nas, jeżeli będziemy słuchali tego kazania, naprawdę bardzo zachęcam do tego, że jeżeli my zaczniemy się buntować przeciwko temu, co brat mówi na podstawie słowa, to znaczy, że ten dogmat jest nas tak silny, że znowu przesłaniamy słowo. Dyskutujemy ze słowem, nie z tym bratem. Chyba że mamy fragmenty, które to faktycznie podważą, no to wtedy trzeba iść do brata i z nim porozmawiać. Ja takich fragmentów akurat nie znam, także dla mnie to słowo było amen, znam, chociaż temat nie nowy, ale amen. Tylko pokazuje mi to, że jeżeli jest zwiastowane słowo za kazalnicą, czy ktokolwiek pokazuje w Biblii coś, w słowie, a my z tym dyskutujemy, to jesteśmy jak Piotr, który dyskutuje z Bogiem. Bo tak to działa, naprawdę. To nie jest tak, że ja wiem, że są różne etapy poznania i, i, i możemy gdzieś się różnić, ale są pewne rzeczy, których nie da się odrzucić. A najlepszym tego weryfikatorem jest to, że jeżeli ktoś mi pokazuje fragment, to ja nie uznaję tego fragmentu, bo to znaczy, że mam sobie dogmat, który mi nie pozwala na uznanie tego fragmentu. Jeżeli uznaję fragmenty, ale mówię, ale tutaj jednak chodzi o to, no to już wtedy jest taka, jest jakaś uczciwość. Ale jeżeli ja neguję fragmenty, czyli tworzę sobie tabu z fragmentów, to już jest znaczy, że mam w sobie problem.
I dalej w tym samym, w tym samym rozdziale będziemy czytać, przepraszam, w Dziejach Apostolskich jedenasty rozdział, kiedy Piotr wraca do Jerozolimy, czytam od pierwszego wersetu. I usłyszeli apostołowie i bracia, którzy mieszkali w Judei, że i poganie przyjęli Słowo Boże. Kiedy zaś Piotr przybył do Jerozolimy, stawiali mu zarzuty rodowici Żydzi. Chodzi o wierzących, to nie chodzi o Żydów spoza zboru. I zobaczcie, znowu dogmat. Piotr już wraca, mówi coś i od razu jest uderzenie ściana. Jest, od razu są zarzuty, no pewnie nie ma, mamy bardzo skrótowe te opisy, ale wiecie, znając temperament Żydów, to nie było na zasadzie powiedzieli mu, że, że jednym zdaniem, tylko mam opisy nawet jak, jak Pana Jezusa przed radę wzięli, co tam się działo, jaki harmider, nie? No tak funkcjonują mniej więcej ludy semickie. Dalej czytamy tak. Kiedy zaś Piotr przybył do Jerozolimy, stawiali mu zarzuty rodowici Żydzi, mówiąc, poszedłeś do mężów nieobrzezanych, jadłeś z nimi. Wtedy Piotr zaczął im wykładać po kolei. Byłem w mieście Jopie, nie będę tego, bo to jest akurat nic, nie wnosi nic. Opisuję całą sytuację i od osiemnastego wersetu. A gdy to usłyszeli, uspokoili się i wielbili Boga, mówiąc, tak więc i poganom dał Bóg upamiętanie ku żywotowi. I tutaj oni zrozumieli, że faktycznie jest to działanie Boże i przyjęli to wbrew temu dogmatowi, w którym byli. Czyli to świadczy bardzo mocno o ich szlachetności. Ale jak wiemy też z innych listów, nie wszyscy Żydzi nowonarodzeni mieli to, tą szlachetność, to przyjęli tą, tą objawienie, no bo chodzili na przykład po zborach pogańskich i kazali im się obrzezać, że to jest ich niezbędne do, do zbawienia. Ale tutaj mamy pokazanie kolejnie, kolejny moment takiego przełamania jakiegoś dogmatu. Otwórzmy sobie teraz Dzieje Apostolskie, siedemnasty rozdział. siedemnasty rozdział, dziesiąty werset, od dziesiątego. Bracia zaś wyprawili zaraz w nocy Pawła i Sylasa do Berei. Ci, gdy tam przybyli, udali się do synagogi Żydów, którzy byli szlachetniejszego usposobienia niż owi w Tesalonice. Przyjęli oni słowo z całą gotowością i codziennie badali pisma, czy tak się rzeczy mają. Ja przeczytam jeszcze z przykładu, z przykładu edycji Pawła. Tamtejsi Żydzi byli bardziej otwarci niż Tesaloniczanie, bardzo życzliwie przyjęli Słowo Boże i szukali dla niego potwierdzenia w pismach, które codziennie rozważali. Oba te fragmenty mówią o tym samym. Przyjęli Słowo Boże i sprawdzali w pismach, czy na pewno tak się sprawy mają. Bo oni szukali potwierdzenia do tego. Oni mimo tego, że prawdopodobnie słyszeli zwiastowanie takie ustne, jak my, ewangelizacyjne, jeszcze bez słowa, ale teraz w Starym Testamencie, no bo nie mieli Nowego Testamentu, w Starym Testamencie sprawdzali, czy to jest na pewno właściwe. I wszyscy, jestem przekonany, każdy z nas powie, że Berejczycy byli Pozytywni, nie wiem jak to tam nazwać, właściwi, tak? Ich zachowanie było właściwe. Problem tylko polega na tym, że my musimy być w duchu Berejczyka. Samo to, że potwierdzimy, że to było właściwe zachowanie, to jeszcze nie jest to samo, co być tacy jak Berejczycy. A tego od nas wymaga Bóg. A poza tym to nam daje zabezpieczenie takie, że jesteśmy w stanie przyjmować prawdę Bożą. Jeżeli nie jesteśmy, ta, nie mamy tej takiej skłonności, nie wiem jak to nazwać, takiej, tego ducha Berejczyka i te dogmaty nas tak blokują, że mimo nawet na, na podstawie słowa będziemy coś pokazywali i tego nie przyjmiemy, to nie jesteśmy Berejczykami. Oczywiście mówię tak symbolicznie. Otwórzmy teraz Ewangelię Jana. Aha, przepraszam, jeszcze tylko jedno tutaj dodam. Zauważcie też jedną, chciałbym, żebyśmy zwrócili też na jedną rzecz, że oni właśnie przyjęli to słowo, ale jeszcze sprawdzali. I też jest coś takiego, że jak bracia na przykład usługują, czy rozmawiamy z kimś, czy jak w ogóle mamy to zjawisko, że ktoś nowy się nowo narodzi i to jest bardzo dobre, że przychodzi do zboru i dostaje pewnego rodzaju dogmaty, to jest potrzebne. Jak najbardziej tak, tylko że teraz każdy z nas musi sprawdzić w słowie, czy faktycznie to, co było, czy nauczane z kazalnicy, czy przekazywane przez kogoś, ma potwierdzenie w Słowie Bożym. Dlaczego? Nawet nie dlatego, żeby podważyć to, co usłyszałem, tylko po to, żeby ugruntować, żeby to było moje. Nie tylko, że przyjąłem od kogoś, ale że jest to naprawdę moje i ja jestem gotowy za to, może zbyt wysoko powiedzieć, umrzeć. Po prostu za tą prawdę, bo jest to prawda, której nie dam sobie odebrać, a nie tylko intelektualny przekaz. I otwórzmy teraz sobie Ewangelię Jana, która to będzie jeszcze, pokażę mocniej. To jest Ewangelia Jana, czwarty rozdział. Tam jest to spotkanie, spotkanie Samarytanki z Jezusem wcześniej, ja tego wszystkiego nie będę czytał. Wczoraj też była usługa, która, która powiązała te dwie rzeczywistości, dzisiaj to też chyba padło, czyli w duchu i w prawdzie. Tam wcześniej Pan Jezus rozmawia z Samarytanką i też jeszcze potem rozmawialiśmy, rozmawialiśmy na ten temat z kilkoma osobami. I to jest pokazało, przypomniało, pokazało jeszcze mocniej, jak ważny jest duch i prawda, czyli słowo. Nie ma czegoś takiego jak działanie słowa, działanie ducha bez słowa i nie ma słowa bez ducha. Te rzeczy muszą iść ze sobą w parze. One są niesamowicie ważne. I teraz y, brat, który to usługiwał, jak rozmawialiśmy, też jeszcze rozwinął ten temat, że właśnie ta prawda, ona jest y, inaczej, można być w duchu, tylko nie, nie mówię od razu o duchu Bożym, po prostu pod działaniem ducha, ale nie będąc w prawdzie, mówiąc inną Ewangelię, to nie jest ten sam duch. Zresztą apostoł Paweł przed tym przestrzega, mówiąc choćbym ja albo anioł z nieba wam zwiastował inną Ewangelię, niech będzie przeklęty.
I tak, i, i my, znaczy nie mówię, że tak, że my, ale, ale takie zjawisko jest, że jakby zawężamy tą Ewangelię tylko do zwiastowania o zbawieniu przez śmierć Jezusa. Ale tak naprawdę każda nauka, no i skoro mówimy, że to jest Słowo Boże, no to albo wierzymy, że to jest Słowo Boże, albo tylko nazywamy to Słowem Bożym taką formułkę. Jeżeli coś jest Słowem Bożym, no to ten duch musi być spójny ze tekstem. Jeżeli, jeżeli nie jest spójny z tekstem, to nie jest Duch Chrystusowy. Jeżeli my w jakiś sposób przekręcamy tekst, dogmatyzujemy, czyli nakładamy pewnego rodzaju tabu na niego, to również nie jest właściwe. To jest tak jakby, przepraszam, że tak to powiem, oczywiście to nie jest najlepszy obraz, jakby zakładanie knebla Bogu. Czyli Bóg przemawia, a my nie. Zamykamy mu usta. Oczywiście my tego nie możemy zrobić, ale wiemy, o, o czym ja mówię. I przeczytajmy właśnie o tej, kontynuację tej spotkania z Samarytanką. To jest Jan czwarty rozdział, trzydziesty dziewiąty werset. I wielu Samarytan z tego miasta uwierzyło weń dzięki świadectwu niewiasty, która mówiła, powiedział mi wszystko, co uczyniłam. Gdy więc Samarytanie przyszli do niego, prosili go, aby u nich pozostał i pozostał tam dwa dni. Jeszcze więcej ich uwierzyło dzięki nauce jego. I mówili do niewiasty, wierzymy już nie dzięki twemu opowiadaniu, sami bowiem usłyszeliśmy i wiemy, że to jest prawdziwie Zbawiciel świata. I to jest odnośnie tego tematu, że ktoś, jeżeli ktoś nam mówi coś, mówimy oczywiście o tematach biblijnych, przyjmujemy to, bo, bo wierzymy tej osobie, mamy zaufanie, ale tak jak musimy być tak jak ci Samarytanie. Oni tak naprawdę wyprzedzili Berejczyków. Oni sprawdzili, co jest bezpośrednio u źródła, czyli u Chrystusa. Nie wystarczyło im tylko świadectwo Samarytanki, ale musieli to sprawdzić. I tak samo my, jeżeli coś usłyszymy, my musimy mieć pewność, że tak jest w Słowie Bożym. Musimy to sprawdzać, musimy to weryfikować. Żeby to było takie nasze, tak jak ci Samarytanie, którzy powiedzieli, nie dzięki twojemu opowiadaniu, ale dzięki temu, że usłyszeliśmy bezpośrednio. I to jest też taki właśnie duch Berejczyka, który, który musi wiedzieć i powiedzieć sto procent na to amen. Jeszcze jeden fragment, który jest wielokrotnie przytaczany, to jest drugi Tymoteusza. Drugi Tymoteusza, trzeci werset, trzeci rozdział, szesnasty werset. To jest tak jak Piotr mówi, że mu się nigdy nie znudziło przypominania i, i nam też nigdy się nie powinno znudzić, że jest to nam przypominane, bo to jest podstawa czytania Słowa Bożego. Całe Pismo przez Boga jest natchnione i pożyteczne do nauki, do wykrywania błędów, do poprawy, do wychowywania sprawiedliwości, aby człowiek Boży był doskonały, do wszelkiego dobrego dzieła przygotowany. Pismo jest do, ta kolejność jest ważna, pożyteczne do nauki, czyli czytając Słowo my się uczymy. Przyjmując tą naukę, wykrywamy błędy w swoim myśleniu, w swoim życiu, bo myślenie zawsze, zawsze Zawsze idzie, za myśleniem zawsze idzie działanie i do poprawy, czyli nie tylko, że wykrywamy te błędy, ale jeszcze musimy je poprawić. I to jest właśnie cały czas ten duch Berejczyka, że człowiek wierzący tak musi czytać słowo, żeby wykrywać te swoje błędy. Jeżeli ktoś uznaje, że nie ma w nim błędów, to jest to takie zwiedzenie, jest to zwiedzenie. Dlatego, że w tym wypadku równie dobrze możesz powiedzieć, że moje Słowo Boże do niczego nie jest potrzebne, no bo już nie ma błędów. Człowiek, który ma tą świadomość na podstawie tego fragmentu, jeżeli ja jestem przekonany, że te błędy we mnie są, ja ich mogę na dzień dzisiejszy nie widzieć, ale jeżeli będę w duchu Berejczyka, Słowo będzie mi pokazywało. Duch przez Słowo będzie mi pokazywał te błędy. Ale ja muszę być w duchu Berejczyka. Jeżeli nie będę, to będę odczytywał i nawet nie wiedział, co czytał. Bo to do mnie, to będzie jak filtr po prostu założony. Jest coś, ale ja to od razu odrzucam. I na koniec jeszcze przeczytam jeden fragment, już bez otwierania, podsumowujący, podała go siostra, bo w czwartek wstępnie tak omawialiśmy ten temat, go podała. Co do mnie, to świadczę każdemu, który słucha słów proroctwa tej księgi. Jeżeli ktoś dołoży coś do nich, dołoży mu Bóg plag opisanych w tej księdze. A jeżeli ktoś ujmie coś ze słów tej księgi proroctwa, ujmie Bóg z udziału jego z drzewa żywota i ze świętego miasta opisanych w tej księdze. Mówi ten, który świadczy o tym. Tak przyjdę wkrótce. Amen. Przyjdź, Panie Jezu. Łaska Pana Jezusa niech będzie z nami wszystkimi. Amen.
Amen.
Powstaniemy. Słowo Pana nie wraca się próżno. To, co i dzisiaj Pan przygotował dla swojego zboru, to dotyka naszych serc. Dlatego pomnij na to, dziękujmy Panu.